Fan Robaliniego. 3 złote. Siema Robalini, obczaj ten film, bo to chyba o tobie.
Ja się obudziłem teraz tutaj. O, halo, obudziłem się w trumnie. Nie. Panu powiem, ten owczarek potrafi po niemiecku gadać, bo to jest niemiecki, tak? Ja też bym go potrzebował, żeby mi Erikę zaśpiewał.
O takich filmach
Erikę, żeby zaśpiewał, ja pierdolę. Żeby Erikę zaśpiewał. Kurwa, uwaga, TVN się mi do pizdy dobiera znowu. Ej, ktoś napisał, nikt się nie powinien tym interesować. Utylizacja w trybie pilnym i po sprawie. <laughs> Remondis już jedzie. Nareszcie ktoś zainteresował się tym patusem. No jak? TVN to dno, zero poczucia humoru. Ja Robaliniego codziennie słucham. Ty, ktoś zrobił przeróbkę z uwaga TVN, kurwa, i ten, i ludzie w to wierzą, że to jest na serio. 10 tysięcy wyświetleń? 13 dni temu. Ja pierdolę. Przeróbkę ktoś zrobił. Ktoś przeróbkę zrobił, bo oni myślą, że to serio jest. Ja pierdolę, co za debile jebane. Masakra piłą mechaniczną. Matko jedyna. Przeróbkę ktoś zrobił. To nie jest prawdziwe. To nie jest prawdziwe.
Halo, witam, bo ja się obudziłem teraz
Ale włosy zajebiste miałem wtedy. Ale ja byłem debilem, se włosy podpaliłem na głowie. Za 20 zł, albo za darmo nawet.
Richard. 3 złote.
Ja pierdolę.
Dawaj łokę z Magciałem Karunt na zmianę z Jówko i nie wiem, czy znasz taki fajny kawał, co jest na ścianie i zabija Żydów instalacja gazowa.
Dobra, gościu, ogarnij się.
tutaj. O, halo, obudziłem się w trumnie. Nie.
<laughs>
Panu powiem, ten owczarek potrafi po niemiecku gadać, bo to jest niemiecki, tak? Ja też bym go potrzebował, żeby mi Erikę zaśpiewał.
Żeby Erikę zaśpiewał pies.
O takich filmach publikowanych w internecie z udziałem nastolatka i jego dziadków poinformowali nas widzowie Uwagi. Poprosiliśmy doświadczonego psychologa o ocenę tego, co
Damiano. 3 złote. Ale lecisz w chuja z tym basenem. Jedyny basen, jaki masz, to jak stara ci wody do miski naleje.
można zobaczyć na tych nagraniach.
Nie oszukuj widzów, chamie.
Zabieramy pana na odwyk miesięczny. Halo? Proszę się
Kierując się tylko zobaczonymi obrazami, nie mam żadnej wątpliwości, że mamy do czynienia z rodziną ogarniętą przemocą w najrozmaitszych układach. Po pierwsze, młody człowiek, nastolatek, ewidentnie zaburzony. Jego zachowania nie pozostawiają tutaj żadnych wątpliwości.
O ja pierdolę.
Ustaliliśmy, że nastolatek i jego dziadkowie mieszkają w małej miejscowości koło Radomia. Wielokrotnie próbowaliśmy z nimi porozmawiać, ale niestety bezskutecznie. Zdaniem sąsiadów zachowanie nastolatka już dawno temu wymknęło się spod kontroli jego dziadków.
Sernik. 5 zł 70 groszy. Ja spadam, milej nocki i pozdrowisz wielmożnego pana Sernika?
Proszę pani, do nas już piszą
Jutro kupuję VIPa i czekam na zapro od CB na DC.
Pozdrawiamy Sernika. Dzięki za dzisiaj, że byłeś i że donaty wysyłałeś. Dzięki, szefie.
widzowie, że są przerażeni. Widziała pani to, co się tam wyczynia?
Pani, ja pani tego nie pokazuję, bo mi wnuczki pokazywały, co on robi w mieszkaniu. Tu parę dni temu to widziałem, jak ta babka leciała na komisariat, a on na bosaka leciał za babką. Babka straszyła, że to odda gdzieś, a on się darł za nim, żeby wróciła się. Ona powiedziała, że nie, a czy była na komisariatu, to nie wiem. A ja już mam tego chłopaka tu nieraz dosyć. Wyzywał mnie od żebym się pierdoliła, żebym te swoje córki, żeby się poszli pierdolili w drzwi i załatwia się pod oknem.
Ej, ja się nie załatwiam pod oknem. Kto taką przeróbkę zrobił? Mówi moim córkom, żeby się poszły pierdolić, wali w drzwi i załatwia się pod oknem. Ty cwelu jebany, co tam przeróbkę zrobiłeś.
Na trawniku, pod oknami?
Tu, u mnie, pod oknem. Matka powinna go wziąć, a nie babce zostawiać chory.
A pracownicy socjalni z MOPS-u chyba powinien ktoś się tym zainteresować, co się tutaj dzieje.
To mopsu, czy tam ktoś zgłaszał, to nie wiem.
Ty śmieciu, co to zrobiłeś.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej znajduje się zaledwie 150 metrów od domu, w którym powstają nagrania
LOL i PSKO 111. 3 złote. Dawaj Stumble Guys.
Poczekaj chwilę, bo patrzę, jak ktoś o mnie przeróbkę zrobił z uwagi TVN.
publikowane w internecie. Czy pracownicy socjalni wiedzą o tych nagraniach i czy próbowali pomóc tej rodzinie?
Dzień dobry. Czy zastaliśmy kierownika działu pomocy środowiskowej?
Blanciorek. 3 złote.
Ja pierdolę.
Pozdrowoisz Jule, uśmiechnięta buźka.
Pozdrawiamy Julę, dzięki szefie za donata.
Dzień
No jakiś śmieć przeróbkę o mnie zrobił, ty.
dobry pani. Ja jestem reporterką z programu Uwaga z telewizji TVN. Chodzi o sprawę rodziny tam, gdzie mieszka Dominik.
A możemy się umówić na jakiś termin?
Masakra.
Co zareklamować mogę? O, ty.